I witam serdecznie, drodzy Państwo, kłaniam się nisko. Dzisiaj jako prezenter Przemoznawca, jako kamerzysta Oskarix jesteśmy, wiecie gdzie? Nie wiecie, to ja już Wam powiem. Jesteśmy w firmie Welcome Group, która zajmuje się sprowadzaniem aut z U S A i z Chin. Mają swoje oddziały w Poznaniu, we Warszawie i w Krakowie. My znajdujemy się w Poznaniu i dla Was dzisiaj opowiemy, jak ten proces od początku do końca wygląda. Zostańcie z nami. Zapraszam. Zaraz powiem Wam więcej, drodzy Państwo. Wami zajmują się sami fachowcy. Tu jest pan, który zajmuje...
Wciąż bajerka.
Tak, to jest pan, który zajmuje się tymi samochodami. On licytuje, on patrzy, on wybiera wypasy. I zaraz powiem więcej. Drodzy Państwo, pijemy kawkę i zapraszam, bo jesteśmy w świątyni wypasów. I od razu, żeby było jasne, wszystko wytłumaczę na samym początku. Kiedyś ludzie bali się sprowadzać auta z dalekiego oceanu, z dalekiej wody. Teraz natomiast pozmieniało się. I teraz tak, szybciutko wytłumaczę, jak sprawa wygląda. Zamawiacie takiego Mustanga na przykład, już jest po licytacji. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym był wylicytowany, moi drodzy. I wyobraźcie sobie, że do dwóch miesięcy auto stoi tu w Poznaniu na placu, gotowe do remontu. A wy zobaczycie, jakich mamy tu fachowców, jak oni naprawiają te samochody, po prostu to się w głowie nie mieści. Rewelacja, zjedli zęby na mechanice pojazdowej, byli w Stanach dwanaście razy, wiedzą o Ameryce wszystko. I w związku z tym zajęli się spro-, sprowadzaniem samochodów z Ameryki, bo robią to naprawdę dobrze. Jak już widać, niektórzy naprawiają Oscar Xa B M E i zaraz będzie jeździła, moi drodzy. Przejdźmy dalej i zobaczmy, jakie mają wypasy na placu. Zapraszamy. I powiem krótko na temat. Dwa miesiące niecałe, auto jest już sprowadzone. Mamy tu same wypasy. Powiem wam krótko. Tymi autami i wami zajmują się najwięksi fachowcy, najbardziej wykwalifikowani mechanicy z całej Europy. Moi mili, podchodzimy tutaj do Audi, gdzie już jest coś naprawiane. Przepraszam. Tak, teraz ten mechanik dla was naprawi auto, więc będzie cycuś glancuś. Lecimy dalej. Piękna firma, piękne motory. Tam auto bez koła już zaraz będzie zrobione. Idziemy tu do pana, który licytuje dla was auta, który kupuje i sprowadza te wypasy. On jest głową i mózgiem tej operacji.
A więc powiem krótko, wasze auta, wasze pieniądze są w dobrych rękach.
Dziękuję uprzejmie.
I powiem jeszcze, Welcome Group, ich siedziby znajdują się Warszawa, Poznań, Kraków. Lecimy dalej oglądać i pokazywać te wypasy, które żeście dla siebie kupili i możecie kupić. Chodź Oskarix, chodź Oskarix. I teraz, dlaczego Welcome Group, a nie inna firma? Dlatego, że mają ludzi w Stanach, którzy na własne oczy patrzą na te samochody, widzą, co się dzieje i oni zatwierdzają, czy auto jest takie, nadaje się, czy się nie nadaje. Sprawa następna. Zawsze przyjeżdżają auta, no to nie będziemy ukrywali, że y, auta ze Stanów sprawdza się po jakimś tam lekkim dzwonku, po jakiejś lepszej, po jakiejś małej przecierce. My o tym wiemy. I tu zawsze są małe, delikatne uszkodzenia, tak jak na przykład w tej B M W. Skupmy się na tym B M W, na szybko. Słuchajcie, błotniczek, zderzaczek, grillek, jakaś atrapka, jakiś plasticzek i tyle. Bo bezpieczeństwo to podstawa. Żadnymi trupami i śrubami się nie interesujemy. Możemy przejść kawałek dalej. Zobaczcie. Delikatny błotniczek, no tutaj maseczka, no przecież to zresztą widzieliście, że fachowcy mamy takich, że po prostu ta maska będzie <clears throat> miód malina, moi drodzy, god damn. I teraz podziękujmy właścicielom za udostępnienie tych wypasów, które przyjechały do Polski. Jak już widzicie, moi drodzy, pogoda dopisuje, auta rewelacyjne, więc tak, tylko łapać za telefon, zamawiać, jeździć, cieszyć się tym wypasem. Mercedesy, B M W, wszystkie marki, chińskie, niechińskie, czego dusza zapragnie, co sobie wyśniliście, jakie sny mieliście, w snach mieliście na przykład Mercedesa z delikatną przetarką, przecierką i takiego byście chcieli mieć, no to właśnie taki Mercedesik już płynie. Mało tego, no mało tego, no po prostu se płynie, nie obija się po kontenerach. Lecimy dalej. Jak już mówiłem, moi mili, fachowcy, fachowcy, jeszcze raz fachowcy, a teraz powiem więcej. Dlaczego Welcome Group, a nie inne firmy? Dlatego, że oni robią to najbardziej profesjonalnie z wszystkich. Od A do Z. Naprawy, ubezpieczenia trzydzieści do czterdziestu procent taniej niż na rynku europejskim. Najszybciej auto przyjeżdża ze Stanów, a co najważniejsze, jest umyte, wypucowane, bo na samym końcu jest przeprowadzony detailing całego auta. Od wymiany nakrętek, od felg, po przetarcie szmatką kokpitu i odkurzenie. Dziękuję za uwagę, zapraszam na resztę odcinków i na inne odcinki i w ogóle, i w ogóle oglądajcie, subskrybujcie i, i tyle. Dziękuję za uwagę. God damn. Dziękuję firmie Welcome za udostępnienie tego placu i za takich fachowców, bo tylko dzięki nim istnieje sprowadzanie aut z U S A.
Sztab fachowców martwi się za was. Wy tylko zamawiacie, a oni kupują. Profesjonaliści. Nie przeszkadzamy im, wychodzimy. I cudowna S siedem sprowadzona przez firmę Welcome Group. Test tłumików Teramudej! Dobra, o widać, że kobieta zna się na motoryzacji. Zapraszam i polecam. Welcome Group. Woo!
Nie chuja.
A więc tak, dlaczego Welcome Group, a nie inne papudoki? Ponieważ jak wiecie, ja zajmuję się samymi wypasami i takimi autami, które mogę polecić z czystym sumieniem innym ludziom. I właśnie taka jest firma. A dlaczego oni, a nie inne firmy, to już wam powiem. Auto zawsze przygotowane od A do Z. Od opłat po pełen remont, nadwozia, karoserię, silniki. Tak jakie były uszkodzenia, tak naprawiam. Oczywiście najlepiej, mało tego, detailing, detailing, jeszcze raz detailing, żeby klient był zadowolony, żeby wszyscy byli uśmiechnięci, tak, żeby ten zakup cieszył oko wiele, wiele lat. Detailing, auto jest wypolerowane, powiem, ceramika, odkurzone dywaniki, no zatankowane, wszystko jest. Dziękuję za uwagę. Cieszę się, że moi drodzy byliście ze mną. A więc podsumowanie odcinka. Fachowcy zajmują się waszymi samochodami. Ubezpieczenia od A do Z. Małe szkody. To po pierwsze, to po drugie. Mamy tutaj detalingi, mamy wszystko. Auto za każdym razem jest wypucowane, bo wiecie sami, że ja brudnymi autami się nie zajmuję, ale gwóździem i wisienką na torcie jest to, że